Dzień dobry kochani, tak nietypowo zaczynam od razu od podlewania. Dawno mnie nie było, ale to dlatego, że mam ostre <laughs> zapalenie gardła. Przeziębiłem się, ale jak dobrze wiecie, na działce nie ma, że boli, nie ma, że jesteśmy chorzy, trzeba po prostu przyjść i popodlewać to wszystko. Były straszne mrozy, także na szczęście nic mi jeszcze odpukać nie, e, nie pomroziło, ale wszystko wskazuje na to, że część roślin może sobie nie dać rady przy tak niskich temperaturach. Rozkwita też rododendron. Mm, zaraz też pokażę, jak wygląda ogródek warzywny. Wszystkie inne kwiaty pochowałem, została tak naprawdę tylko lawenda. Eee, wczoraj przyjechałem właśnie z bratem, żeby je posprzątać. Lawenda jest odporna, także postanowiłem ją zostawić. Nawet widzę, że one mają mokro, bo tutaj padało dosyć. Eee, ale powiedzmy, żeby miały na pewno, żeby im wody nie brakowało, to, to niech mają. Teraz przechodzimy do ogródka warzywnego i tak wiem, pielenia jest od co niemiara. Tutaj jest fasolka mamucia, a tutaj e, wychodzi druga, także wydaje mi się, że, że nie jest źle. E, tutaj też wychodzą fasolki, chociaż to jest chyba bób, bo tutaj mam na pewno bób, także wydaje mi się, że to wzrasta bób. No, zachwaszczenie jest straszne. Czeka mnie bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo pielenia. Tutaj są buraczki i groszek też rośnie. Tutaj cebulka jakaś, no. Plus jest taki, że da się to wyrywać naprawdę bardzo łatwo. Wychodzą z ziemi. Tutaj jest też mm, nasturcja taka fioletowa. To wszystko jest do powyrywania. Naprawdę przyjemnie się to wyrywa. Tylko nie mam czasu jeszcze z tą, z tym gardłem, ale będę musiał tutaj przyjechać i, i naprawdę popracować, bo nie dam sobie z tym rady. Tutaj widzę, że też e, gdzieniegdzie te, mm, co zostały zmrożone, wypuszczają sobie listki, także może dadzą radę. Kiełkują tutaj też łubiny, a ich nie siałem, także musiały wysiać się same. No i na przykład w tym miejscu, no, jest bardzo dużo trawy, którą trzeba wyrwać, bo będzie po prostu konkurowała z tymi buraczkami, które tutaj tak ładnie wzeszły. O, no tutaj też zmarzła fasolka, widzę, ale buraczki rosną.
E, to ta fasolka zmarzła już wcześniej, także kochani, to nie tak, że ona zmarzła. Teraz nie mam nawet za bardzo czym jej poprzykrywać. O, tutaj wyrasta nowa fasolka. I tutaj też widzę, że wyrasta fasolka. Także one jeszcze dużo było w ziemi. No i spójrzcie, jaka jest różnica. Ta fasolka już wypuszcza liście właściwe. Ta zresztą też, a niektóre dopiero kiełkują. Jeżeli chodzi o cebulkę, radzi sobie lepiej. Jest bardzo, bardzo wysoka. Też rośnie w chwastach, co zresztą widać. E, chciałem pokazać marchewkę e, i pietruszkę. Też e, wschodzi pietruszka. Tutaj jest pietruszka, oczywiście w chwastach. Cała w chwastach. No coś będzie, coś będzie. A o to mi chodziło. Także, kochani, jestem bardzo zadowolony z efektów. Oczywiście nie ma co przechwalać, bo może za chwilę przyjść mróz i to wszystko wymrozić. Ale te pierwsze marchewki, te pierwsze cebulki, które były, są tutaj i są cudowne. O, a tutaj jedna się z ziemi wydostała, a nie ma nawet... Ma korzonek, dobrze. Włożymy ciebie. O. Potrzebuję też pomocy w interpretacji jednej rośliny. Tutaj też pokażę, że rosną sobie te fasolki. Rosną. O, a ta zmarzła chyba niedawno. Tak. A nie, to jest ta chyba, którą przysypywałem, tak? Nie, nie przysypywałem, ale to ona jest świeżo zmrożona. No, było dla niej za zimno. Ach, no i takie jest to życie ogrodnika. Staramy się, ale na nie wszystko, z nie wszystkim sobie damy radę, prawda? O, tutaj na pewno też wschodzi bób, bo widzę. Ten bób chyba tak, nie pamiętam, już musiałbym obejrzeć nagrania, nie wiem, czy też nagrywałem, jak ja go siałem. Jak ja to zrobiłem, bo on tak w różnych miejscach wyrasta, to pewnie go tak losowo wrzuciłem. O, tutaj jest coś zjedzonego chyba znowu. Pewnie ślimaki zjadły. Albo koty złamały. No niestety na tych działkach ogrodowych, tych ogrodowych narod, nie wiem jak to ładnie powiedzieć, e, jest dużo zwierząt, które niestety niszczą mi te uprawy. Dobrze. Tutaj jakoś mało buraczków urosło, ale to podejrzewam, że dlatego, że koty kopały. A potrzebuję interpre- pomocy w interpretacji tej rośliny. Nigdy jej nie widziałem. Tak wygląda. Jest strasznie zaniedbana i nie wiem, jak ją pielęgnować, także proszę o pomoc. W jaki sposób tutaj o nią zadbać. No tutaj widać, że gałązki są stare. Trzeba by to po... nie wiem, powycinać, ale nie wiem kiedy, w jakiej porze. Tutaj taki piękny kwiat, to też jest właśnie z tej dużej rośliny. No a chcę, chciałbym zrobić z nią właśnie porządek.
Jestem omatulony, żebym nie zmarł i się gorzej nie rozchorował. Ale chcę wam pokazać wszystko jeszcze. Także tutaj jest, e, tutaj jest hortensja. Słabo rośnie, ale ma jakieś przyrosty, także, także cieszę się. Tutaj posiałem wszystko, ale jeszcze nic nie wschodzi. Podejrzewam, że dlatego, że było, jest zimno. Mrówki niestety nie pomagają. Chyba muszę je zalać wodą, niestety, bo mi wszystko zniszczą. Cebulka, którą wysadzałem, e, rośnie sobie tutaj. Tutaj muszę powyrywać te chwasty, bo później mi się pomyli to. E, tutaj nie widzę jeszcze, żeby kiełkowały mieczyki, ale chcę wam pokazać, moi drodzy, jak wyglądają tutaj mieczyki. W ogóle tu jest bardzo dużo mieczyków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli wszystkie urosły. Wszystkie te piękne mieczyki, które tutaj sadziliśmy, wyrosły. O, tutaj jest nasionko, trzeba je do ziemi włożyć. Coś się musiało wypłukać. Nie deszcz. Tutaj taki dziki zakątek. No może od razu pokażę moje truskawki. Spójrzcie, jak na to, że one nie były niczym nawożone i przyjechały tak późno, to te truskawki są naprawdę duże. Ja się bardzo cieszę. Zwróćcie uwagę na to. Naprawdę cudowne. Cudowne. Tutaj oczywiście floksy, dracena, już znowu pielenie. Tutaj by się przydało. A tutaj też rośnie sobie kwiatuszek. Tutaj mi ją przymroziło, ale może dobrze. Tutaj też rośnie kwiat e, dziwaczek. Tutaj wschodzą dziwaczki, tutaj są te nasturcje ciemne też w wielu takich przypadkowych miejscach, bo chcieliśmy, żeby to było tak naturalnie. Tutaj też dziwaczek. Także pięknie to wygląda, mi się naprawdę bardzo podoba mój pierwszy ogród. Cudowny. O, tutaj też jakieś kwiaty rozkwitły, też mi się bardzo podobają, a pamiętam, że je ratowałem, w sensie ratowałem. Chciałem wyrzucić, ale mówię, a taka ładna kępka, niech sobie rośnie. I właśnie została. Także, także niech sobie rosną. Róże też powoli idą do góry. Niestety słabo. Ta troszkę już lepiej, ale naprawdę długo stały w miejscu. No i tutaj to będzie chyba prawdziwy raj mieczyków. Spójrzcie, jak dużo ich tutaj jest. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście mieczyków.
W takiej przestrzeni rośnie. Oczywiście tutaj były jeszcze siane inne rzeczy. Tutaj coś wschodzi, ale nie wiem, czy to jest nasturcja, czy to jest dalia. O, tutaj, tutaj rośnie dalia. Super, bo już się bałem, że ona nie wyrośnie. Ale tutaj sadziliśmy dwie dalie, a właściwie nawet trzy, bo jeszcze to takie pojedynczy fragment wsadziłem. No nie wiem. No nie wiem, co się z nimi stało. Ta róża chyba też niekoniecznie będzie żyła. Także ten fragment ogródka będzie taki smutny. Tutaj przecież sadziliśmy też... Nie pamiętam, jak one się nazywały. Muszę to sprawdzić, ale sadziliśmy tutaj trzy i, i chyba też nic nie, nie urosło z nich. Niestety. Bo już by kiełkowały. Sześć wsadzaliśmy ich. Muszę zobaczyć, jak one się nazywały. To później może w opisie napiszę. <sighs> Idziemy teraz dalej do malin. Maliny to w ogóle podskoczyły, aż mnie zaskoczyły tutaj, jak wczoraj przyszedłem, bo naprawdę stałaś taka... Ja widzę różnicę. Ja widzę różnicę. Przejdziemy za chwilę do tunelu foliowego. Tam się dopiero zadziało. Ale jeszcze poprowadzę troszkę. Tak pięknie rozkwitł bez. Tutaj w tym nieskoszonym gąszczu jagoda kamczacka. I teraz przejdziemy do takiej bardzo dzikiej części. I tutaj tak. Borówki. <laughs> Ta w tej wielkiej trawie jest najlepsza, ale też już te się podnoszą. Agrest, czy ma owoce? Chyba jednak nie ma. Kiedyś mówiłem, że ma, ale jednak nie ma. Drugi agrest i trzeci agrest. Porzeczka jedna, porzeczka druga. Także bardzo dziko tutaj. No i kolejny bez, tym razem różowy. No i jesteśmy, moi drodzy, w tunelu foliowym, który łączy skrajne emocje we mnie. Spójrzcie, no. Kapustki podrosły. Spójrzcie w ogóle, jak to wszystko wygląda. Eee, I wyjaśnię, dlaczego tak <laughs> jest za chwilkę. Zwróćcie uwagę, jak dużo jest e, mączki bazaltowej. W ogóle boję się, że te rośliny w ogóle za dużo jej mają. A zwróćcie uwagę, co się tutaj dzieje. Obgryzione, obgryzione. Tutaj są dwa. Trzeci, jak ma liście poobgryzane. Ten to chyba zmarzł akurat, może mu jakoś zawiało. Tutaj dwa zjedzone.
Tutaj pusta doniczka. Tutaj żyje, ale no... Tutaj też zjedzone. Nie wiem, moi drodzy, naprawdę nie wiem, co mam robić. Jak sobie z nimi radzić, z tymi ślimakami. No po prostu jest strasznie. Jest strasznie. Tutaj chyba też dostała lekko po liściach dynia, ale no... Zwróćcie uwagę, jak trudno mi jest nawet... O, tutaj najciekawsza rzecz. Cukinia. Jak obgryziona. Już nie umiem sobie poradzić z tymi ślimakami. Jest to... Naprawdę one... Nawet nie wiem, gdzie one są. Tutaj coś zjedzonego. Tutaj akurat na szczęście te, tych nie zjadły. Tutaj też te pomidorki żyją. Tutaj też kilka pomidorków. To akurat dla babci uszykowałem. Tutaj taki się wybrał fajnie. No, tfu, tfu, pewnie za chwilę mi go zjedzą. Bo ostatnio też tak sobie pochwaliłem. Podobała mi się tak papryczka, to została zjedzona. Ta papryczka była zmrożona, widzę, że odbija, także ona też mi się właśnie bardzo podobała. Kapustkę też mi zjadły tą ładną. Tutaj nawet obgryzły. Zwróćcie uwagę, że to jak jest poobgryzane. No nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tutaj też jest zjedzone. Nie wiem, czy to w ogóle będzie żyło. Tato chyba nie, bo ma teraz jeszcze mrówki. O, tutaj też zjedzone. No nawet nie zdążyło wyjść z nasionka, zjadły. Tutaj zjadły, Boże. Nie wiem. Muszę tutaj też wyjść i wyhakać i lepiej im to obłożyć. Także ja się zabieram do pracy. Może zostawię tutaj z boku gdzieś, żebyście też widzieli, co robię. Mm, bo ja zawsze lubiłem, tak jak już wspominałem, oglądać, jak ktoś pracował w ogrodzie, dlatego ja też zostawiam tutaj, żebyście mogli sobie popatrzeć. Wyciągam teraz wszystkie, mm, wszystkie doniczki, żeby tutaj te chwasty tak nie rosły. Położę, e, położę tam karton. Może wtedy też nie będą tak chodziły. Nie wiem. Najgorsze jest to, że człowiek się tak cieszy, a później przychodzi i jest tak smutno, bo coś zostało zjedzone. Tutaj nie wiem, czy coś nie wyrosło, czy, czy zjedzone też. Wszystko w sumie może się tutaj zdarzyć. No, widzieliście, że naprawdę jest bardzo, <laughs> bardzo, ale to bardzo dużo mm, mączki bazaltowej, także ja nawet nie wiem, gdzie te ślimaki się ukrywają.
Dobrze, ale dzisiaj mam nadzieję, że już nie będą tutaj przychodzić. No tutaj to jest nawet śluz ślimaka zostawiony. Się już rozpanoszyły naprawdę. Żeby jeszcze śluz mi zostawiały. No i teoretycznie one miały nie, nie chodzić po plastiku, po kartonach. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. To wezmę troszkę wyżej, może tam się nie dostaną aż tak wysoko. Tak mi pozjadały te rośliny, także tutaj też coś nie wyrosło, trzeba to obejrzeć. Ty jesteś zjedzony? Jeszcze nie. Ty też tutaj coś nie wyrosło. Kukurydzy widzę, że tak chętnie nie jedzą, także nie wiem, czy im nie smakuje. Chociaż co im nie smakuje? Moim zdaniem to one wszystko by zjadły. To jest tyle trawy, przecież mogłyby sobie trawę zjadać. Nawet bym ich nie wyrzucał stąd. Muszę za chwilę wybrać się jeszcze po karton taki, żeby tutaj to stłumić, zagłuszyć. Też ośluzone. Dobra, biegnę po karton. Położyłem karton, wygląda to w ten sposób. Teraz poukładam na nim roślinki, zawsze będą miały troszkę łatwiej. Ta trawa będzie taka zgłuszona. Tutaj dałem go w dwa i nie wiem, czy nie będzie się podnosił, ale nie mam za bardzo czasu na udoskonalanie, a on pod ciężarem roślin, jeszcze jak je podleję za chwilkę, to też opadnie, także rośliny podlać muszę, bo tutaj w tunelu nie było mnie prawie, no ostatni raz byłem w maju. Nie wiem którego, ale to był na pewno maj. Także nie mam wyjścia. <clears throat> Tutaj może dam też te, przełożę. Ty tutaj możesz zostać, ciebie tutaj dam, ciebie. Was, bo was tak nie jedzą. A to chyba kukurydza, na pewno kukurydza. To też kukurydza. Dobrze. No i teraz cynie zaczęły wschodzić. Takie malutkie, fajne doniczki. Nie wiem, czy dam je babci, czy, czy sam posadzę, bo ja mam dużo cyni. Zaraz też pokażę inne cynie. Oczywiście jeszcze przydałoby się dosiać, ale no. Na wszystko potrzeba czasu, którego ja za dużo teraz już nie mam.
Bo jestem w plecy z, z wieloma pracami. Może babci dam te kilka cyni też, żeby sobie posadziła. Ja mam tutaj kwiaty, które będę sadził. Tutaj też jest bardzo dużo cyni. Są aksamitki. Cynie też. O, tu są też cynie, także... Także ja mam kwiatów sporo. Ja bym chyba najchętniej je dał babci, żeby też sobie posadziła. Tutaj już będą za duże. Tutaj też wyrastają mi kukurydze. Muszę je też poprawić. Muszę zainwestować w dobre urządzenie, bo to nie daje rady. E, te sobie przełożę, bo tutaj coś widzę mi się psuje i widzę, że chyba nie dam rady tego tak ładnie zrobić. O, i niech sobie stoją tutaj, bo są porozrywane. Z jakiegoś powodu pewnie zahaczyłem czymś. I tą drugą też. Tam kiełkuje kukurydza, a tutaj widzę, że kiełkuje cukinia, także też będzie trzeba wysypać. Dzisiaj wysypę też skorupkami. Dzisiaj też pójdą skorupki. Tutaj też zrobiłem porządek. Biegnę po kawałek kartonu i też e, tutaj też mam kwiaty właśnie, także też pójdą na karton. Lwia paszcza kiełkuje. Tutaj widzę, że chyba uschło. A może nie. Tutaj aksamitki też na końcu, także też, żeby miały ładnie. Biegnę po karton. I tak to wygląda po uprzątnięciu. Jest karton, dałem tutaj też kukurydzę. Cukinię postanowiłem postawić troszkę wyżej, może dadzą sobie lepiej radę. Ale no nie wiem, no ta też została zjedzona, pomimo tego, że jest wysoko. Pomidorki, papryki. No niestety pracy mam dużo, już niedługo będę mógł to wszystko wysadzać do gruntu, także będzie mi łatwiej. Tutaj też coś zjedzonego, bo nie wschodzi, także też odłożę na bok. A tą dam w to miejsce. Pracy jest dużo, czasu jest mało. Biegnę podlewać, bo muszę już wracać też. No i pokazuję szczerze moje pomyłki, moje błędy, których warto uniknąć. Podobno karton miał chronić. Widzieliście, że nawet tutaj są pozjadane rośliny prosto z kartonu. Nie wiem. Tutaj też są powyjadane w tych wielodoniczkach. Trudno jest mi powiedzieć, czego boją się tak naprawdę te szkodniki, mm, ślimaki. Dziękuję za oglądanie dziś. Może jeszcze coś dogram, a jeżeli nie, to wszystkiego dobrego, owocnych plonów i do zobaczenia w następnym wideo.